No. Czy jedna pewnie tylko.
Pięknie. Super.
Bo tym wędkarstwem chyba nic nie robi, tak?
No
Ale mówię, że już chyba niczym się innym nie zajmuje, tylko sklepem, tak?
Chyba tak, no. A też nie wiem, w którym, bo on przecież pracował przecież w tym kroko...
Nie puszczaj, nie puszczaj!
Teraz przerwę, idziemy po butelki, już ogarnąć parę.
Jaki ten masz?
dwadzieścia trzy. Ale ręka mnie tak boli, stary, po tym meczu wczorajszym, że masakra. Musiałem upaść. Nie wiem właśnie, nie wiem.
Ja tak mam nawet z kostką dzisiaj, ale nie wiem czemu. Nie, ani...
Pytałem gościu o ten zadatek, nie? I mówi mi, że... Tak. Tak za dziesięć, no. Tak. To na dziesięć piętnaście.
Tak jak ostatnio, nie?
No będzie...
Trzy, no to co, wyznawcy wygrywają, to i tak nie będziemy, bo to bezpośrednio to cztery cztery to bramkę musi liczyć, nie?
No. No ale oni też wysoko nie mają bytowi.
No ale to też...
Oni mają, bo oni mają... Która to jest szósta, tak? Szósta, tak? Wygrali cztery.
No.
Czyli tak czy tak musieliby trzy mecze jeszcze zagrać.
Jaro, Jaro, Jaro! Nie wiem, czy to... Może ten do wymiany jest.
Jest takie do, do pogrania.